Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku zatytułowanym Poczytanki. Ja nazywam się Maciej Balcewicz i dla tych, co nie wiedzą, to przypominam, że czytam fragmenty mojej książki Nina, tego w szkole Ci nie powiedzą. Książka została wydana jakoś rok temu nakładem wydawnictwa Indigo Book, ale jeżeli jesteście zainteresowani, no to proszę pisać do mnie na adres ninategowszkoleciniepowiedza@gmail.com i tam chętnie będą mogli ją zamówić. Także witam Was jeszcze raz. Witam właśnie fanów wszystkich Systemu Miłości, fanów Ojca Pio, fanów wiedzy, która mówi o sensie życia. I właśnie między innymi wiedza Ojca Pio, która została spisana przez Wiesława Matucha, zainspirowała mnie też do napisania książki, którą dedykuję swojej córce. I narracja jej jest jakby tak właśnie sformułowana w tym stylu, że ja bezpośrednio jakby opowiadam jej to, jak ja zrozumiałem tą rzeczywistość, jak zrozumiałem samego siebie. Dzielę się tą wiedzą właśnie z nią, aby ona, jak będzie miała ochotę w przyszłości, mogła też się nią zasugerować i żeby było jej łatwiej zrozumieć sens życia, czyli to, co nazywamy problemami w naszym codziennym życiu, te wszystkie nasze perypetie. Zadajemy sobie pytania albo zadawaliśmy sobie pytania i często nie znajdowaliśmy na nie odpowiedzi. Tak też było ze mną. Aż w końcu natrafiłem na wiedzę Ojca Pio, która uzupełniła te brakujące puzelki w moim gobelinie niewiedzy. Wypełniła te takie ciemne, czarne dziury, rozświetliła moją świadomość, bo jak wiemy, wszyscy jesteśmy świadomością, świadomymi duchami, świadomymi duszami.
No i tu w pewnym momencie tak się zakałapućkaliśmy i straciliśmy, że tak powiem, pamięć i kontakt z prawdziwym źródłem, czyli z Bogiem. Używając nomenklatury tutaj ziemskiej, nazywamy to coś, czyli naszego rodzica, mamo, tatę, Bogiem, który jest miłością, nieskończoną miłością i dzięki temu możemy wszyscy tutaj funkcjonować i jak tylko można, to cieszyć się tym życiem w tym kołchozie ziemskim, jak to mawiał ojciec Pio, i nie przejmować się niczym, bo wiemy, że jest nielekko, ale musimy wytrwać do końca i kiedy przyjdzie na nas czas, to pozostawić nasze ciała i udać się bezpośrednio, bez żadnych pośredników, do wieczności, do wiecznego życia. Chociaż już teraz tu, na ziemi, zmieniając nasze nastawienie do rzeczywistości, zmieniamy siebie, zmieniamy otoczenie i już żyjemy tym życiem wiecznym, bo wiemy, kim jesteśmy, dlaczego tutaj się pojawiliśmy i dokąd zmierzamy, i to jest piękne. Ta wiedza właśnie nas uwalnia od materii. I tego Wam wszystkim życzę, abyście też poczuli to w sobie, tą wolność. Ale w międzyczasie, jak już tu jesteśmy, więc wydaje się, że mamy coś do przekazania i do zrobienia, więc ja robię to, co czuję, więc dzielę się tą wiedzą i czytam dla Was fragmenty mojej książki. Zakładam okulary i czytam kolejny fragment. Wcześniej skończyliśmy na stronie 73. Zaczęliśmy czytać rozdział pod tytułem Prawo odpychania i podzieliliśmy go, to znaczy ja go podzieliłem na dwie części. Czytam drugą część tego rozdziału. Kolejny raz życie udowadnia nieprzypadkowość mojego dziecięcego zamiłowania do kolorów, które zaowocowało w mojej aktualnej pracy. Po wielu latach poszukiwań w końcu robię coś z chęcią i mam z tego ogromną frajdę.
Zanim zajęcie to odkryło mnie, zanim przypomniałem sobie o umiejętności łatwego, jak dla mnie naturalnego doboru barw, opatrzność powłóczyła mnie po różnych rewirach zawodowych. Wiele z tych wykonywanych przeze mnie prac było ciekawych, jednak wszystkie miały w sobie to coś, co je łączyło, a mnie do końca nie przypadało do serca. Przez to coś nie czułem radości z wykonywania pracy, dlatego standardowym i mobilizującym mnie do roboty hasłem było: jak zarobić i się nie narobić. Ktoś gdzieś kiedyś pięknie to określił. Szczęście nie płynie z robienia tego, co chcesz, lecz z chęci robienia tego, co robisz. I tutaj mała dygresja, no bo tak naprawdę nieważne to, co robimy w życiu. Kiedyś ja zajmowałem się właśnie między innymi scalaniem kolorystycznym na przykład cegieł, to co już wcześniej wspominałem, bo na dzień dzisiejszy już zajmuję się czymś innym i to właśnie pokazuje, jak wszystko płynie, nic nie jest stałe i nie ma co sobie jakby z góry zakładać, że wiecznie będziemy coś w życiu robić. Okazuje się, że po paru latach ja zajmuję się czymś innym, ale tak naprawdę już w stanie mej zmienionej świadomości podchodzę do każdej rzeczy, a przynajmniej staram się w ten sposób, aby właśnie to mnie cieszyło, tak? Czyli, że szczęście nie płynie z robienia tego, co chcemy, bo możemy na przykład chcieć tworzyć muzykę, na przykład grać koncerty i wydaje nam się, że to jest na przykład naszym sensem życia, ale robimy to niechętnie, bo nie mamy dzisiaj na to ochoty. A to sztuką jest właśnie robienie zwykłych, przyziemnych rzeczy, często tych domowych na przykład prac, sprzątanie, zmywanie, robienie zakupów, gotowanie, ale jak to się mówi, robienie tego z sercem, z miłością. I wówczas wszystko tak naprawdę daje nam radość. Wiem, że to nie jest takie łatwe, bo łatwo się mówi, ale przynajmniej trzeba próbować.
Bo wszystko jest duchowością właśnie. Bez ducha, bez miłości nie byłoby tu nas i nie zajmowalibyśmy się tym, czym się zajmujemy w codziennym życiu. Okej, kontynuujemy dalej. Moim jedynym celem był tylko zarobek, więc kombinowałem, żeby wyjść na swoje, często z uszczerbkiem dla pracodawcy. Ogólnie starałem się wykonywać pracę rzetelnie, ale w głowie miałem zegarek i włączony licznik jak w taksówce. Generalnie jestem zdania, że jako społeczeństwo pracujemy zbyt długo i często jesteśmy nieadekwatnie wynagradzani. Według mnie najlepiej byłoby pracować 5 godzin dziennie, 4 dni w tygodniu. W ciągu tych godzin człowiek jest najbardziej efektywny. Oczywiście dla chętnych i kochających pracę limit czasowy byłby otwarty, ale system jest tak skonstruowany, że w tym ziemskim kołchozie pracy, jak mawiał ojciec Pio, poza pracą nie mamy już czasu ani dla siebie, ani dla rodziny. Celowo jest to tak wykalkulowane, aby nie mieć siły na kontakt z samym sobą, aby nie mieć wytchnienia i chęci do zastanowienia się nad sensem własnego bytu. Właśnie, to jest to. Zauważcie, na pewno wielu z Was już to zauważyło, jak tu sprytnie jest wszystko poukładane. Wszystko jest tak skonstruowane, abyśmy nie mieli jakby momentu tego na zastanowienie się nad sensem życia, żeby usiąść i zreflektować się, po co to wszystko robimy, dlaczego mnie coś boli, dlaczego mnie coś cieszy, dlaczego oddychamy, dlaczego na przykład <laughs> nie jesteśmy w stanie jako istoty fizyczne na przykład przemieszczać się międzyplanetarnie, bo wiemy, że wychodząc na pewną odległość, wysokość, zmieniają się warunki atmosferyczne i nasze ciało umiera. Tak to jest skonstruowane, abyśmy nie mogli się stąd wydostać tak naprawdę.
Takie refleksje są potrzebne, ale ten system jest tak skonstruowany, abyśmy w ogóle nie zastanawiali się nad tym, tylko żebyśmy się zamartwiali, lękali, myśleli o przyszłości albo wspominali przeszłość i żyli tylko wspomnieniami, tak? Tylko martwili się i myśli, które są negatywne, jakby żeby te myśli przeważały i nie dopuszczają do nas właśnie tych naszych naturalnych stanów, jakim jest spokój, wewnętrzny spokój. Udało mi się tak pokierować moją tajemnicą, że w końcu wskoczyłem na właściwe tory. Teraz znajduję się w odpowiednim miejscu i odpowiednio zajmuję się tym, co pozwala mi się spełniać. Jednak zanim odkryłem swoje aktualne przeznaczenie, wegetowałem, zatrudniając się jako pomoc budowlana, pomywacz naczyń, kelner, zbieracz ziemniaków, borówek, gruszek, jabłek, winogron, truskawek. Byłem sprzedawcą w sklepie budowlanym, malarzem pokojowym, pracownikiem ogólnobudowlanym, dealerem narkotyków, monterem wind samochodowych, monterem regałów sklepowych, pracownikiem barowym, w kompetencji którego leżało zamiatanie, zbieranie szklanek i petów oraz jako kiblonurek czyściłem toalety. Więc widzicie, w życiu trzeba przejść, jak to mawia Wiesław Matuch po Ojcu Pio, że w życiu trzeba przejść wiele stanów, żeby zrozumieć życie. I tak też było ze mną. Także ja nie opowiadam tego wam i nie dzielę się swoją wiedzą i mądrością wyciągniętą z życia, tylko na podstawie przeczytania jakiejś literatury i z opowieści innych. Nie, nie, to nie o to chodzi. Ja w życiu już troszeczkę przeszedłem, więc niejako uzurpuję sobie, <laughs> że tak powiem, prawo do tego, że mogę coś mam do powiedzenia na ten temat. Poza tym udzielałem się jako ogrodnik, sprzedawca lodów, organizator imprez i koncertów, magazynier, konserwator zabytków, tynkarz elewacji, konserwator i monter sztukaterii. Wow! Trochę tych ról zagrałem w ciągu 25 lat gry na scenie Teatrzyku Wielkiego w Polsce i na obczyźnie. No bo też jeździłem do różnych krajów pracować. Pracowałem w Anglii, pracowałem w Szkocji, Pracowałem w Holandii, w Niemczech, we Francji, więc zobaczyłem, jak ludzie żyją. Polecam wszystkim, bo to jakby też kształtuje bardzo i otwiera nas na samego siebie, na poznanie samego siebie, bo to o to wszystko chodzi. Bo tak jeździmy, szukamy tego szczęścia, myślimy, że go znajdziemy gdzieś poza naszym krajem, poza sobą, a tak naprawdę naszą ojczyzną jest wewnętrzna przestrzeń, ta nasza wewnętrzna świątynia. No ale żeby do tego dojść, no to trzeba było właśnie przejść te różne stany, przejść przez te doświadczenia, a te doświadczenia budują naszą podświadomość, bo tam się zapisuje te wszystkie informacje i teraz jak już jesteśmy świadomi, to świadomie też jakby pozbywamy się tych wszystkich filmów, które się nagromadziły w nas, czyli tych wszystkich programów między innymi, które programują nas do naszego zachowania i postępowania i wzorców przekonań. Więc teraz się oczyszczamy świadomie, wiemy, że tak to działa i sprawiamy to, że nasza dusza jest lekka i transparentna w swoich myślach, czynach i odczuciach i tym sposobem wracamy do oryginalnego domu. Tak jak tu mówię, że trochę tych ról zagrałem w ciągu 25 lat gry na scenie Teatrzyku Wielkiego w Polsce i na obczyźnie, a moi rodzice całe życie zawodowe spędzili pracując w tym samym zakładzie pracy. To dopiero jest wyzwanie. Podziwiam ich za to. Od momentu, kiedy diametralnie zmieniłem podejście do pozornej rzeczywistości, a co za tym idzie, zmieniło się także moje podejście do pracy oraz pieniędzy. Wszystko zaczęło mi sprzyjać. No właśnie o tym mówię. Wówczas, kiedy zmieniamy swoje nastawienie do rzeczywistości, to też przychodzi do nas ta obfitość. Wszystko nam sprzyja i tak naprawdę to, co nazywamy problemami, stają się błogosławieństwem. Ale to jest kwestia właśnie naszej świadomości, żeby w ten sposób traktować to życie jak zabawę, no to trzeba Przekonwertować się, czyli zmienić podejście. Do tego, co robię, nauczyłem się podchodzić z dystansem. Tak zwane problemy traktuję z przymrużeniem oka, a pracę porównuję do przedszkola dla dorosłych, gdzie za zabawę dorosłego otrzymuje się dodatkowy bonusik w postaci monet. Właśnie to jest to. Ostatnio jak byłem w pracy, bo teraz też kolejną rolę jakby odgrywam, ale już świadomie, bo zajmuję się czymś innym, ale nie chcę teraz o tym mówić, czym się teraz zajmuję, ale jestem zadowolony z tego, co robię i traktuję to też właśnie jako przedszkole dla dorosłych, a do tego dostajemy jeszcze pieniądze na nowe zabawki. Z takim właśnie podejściem, takiego podejścia uczę też moje córki, żeby wszystko traktować jako zabawę. Tak jak dzieci w przedszkolu się bawią, w szkole, więc my jako dorośli wydaje nam się, że już nie można tak traktować życia z dystansem, tylko wszystko traktujemy z taką powagą. No i przez to też mamy poważne problemy z samym sobą przede wszystkim. Ciekawe jest twoje podejście, Nino, do pieniędzy. W domu oboje mamy skarbonki świnki. Jednak ty preferujesz monety, a nie papierowe banknoty, które zdawałoby się mają większą wartość, ale tylko dla zaprogramowanego dorosłego, bo dla ciebie atrakcyjniejsze są metalowe krążki. Są cięższe i przy potrząsaniu skarbonki wydają metaliczny dźwięk i to ci się podoba. Ten przykład pokazuje, czym w rzeczywistości jest pieniądz. Jest tylko kawałkiem metalu, pierwiastkiem chemicznym, zagęszczoną masą elektronów, protonów, neutronów wibrujących torsyjnie, czyli okrążnie, wytwarzając w ten sposób pole informacyjne. Tak samo jest ze wszystkimi innymi stworzeniami środowiska ożywionego i nieożywionego. Coś mi mówi, że jest to powszechnie błędne używane określenie, bo jak wiemy, wszystko żyje. Dlatego lepiej powiedzieć stworzeniami środowiska organicznego i nieorganicznego. Wszystko, każdy z nas wytwarza pole torsyjne. Nasze ciało otacza biopole, pole nieskończonej informacji, a my jako istoty rozumne zabijamy się o to pole, które iluzorycznie przyjęło kształt pieniądza, czyli kawałka rudy żelaza. Mam nadzieję, że ten przykład ustosunkuje Cię do tego, czym jest kasa, cała ta pozorna rzeczywistość i świat formy, z którą W większości społeczeństwa się utożsamia. Przez to człowiek poza fizycznością nie potrafi dostrzec aspektu duchowego, jedynej prawdziwej rzeczywistości, która zbudowana jest z pierwiastków duchowych, wiecznych i nieśmiertelnych, w opozycji do nietrwałego fizycznego kosmosu. I tu się kończy rozdział. No właśnie o to, stańcie tak sobie z boku i popatrzcie na to wszystko, jakie to jest zabawne. Czym my się martwimy, czym my się przejmujemy i o co zabiegamy w życiu. Bo czym to wszystko jest wobec wieczności? Niczym tak naprawdę. I to, jak spojrzymy na to z boku, to możemy się wczuć w to i poczuć, że wszystko to, czym się tutaj zajmujemy tak naprawdę w porównaniu do wiecznego życia, jest jakby nicością, bo tego za chwilę nie będzie. To jest tylko świat elektromagnetyczny, świat zagęszczonej materii, który stwarza taką nam iluzję prawdziwości, a w rzeczywistości, jak się temu przyjrzymy, to dostrzeżemy, że wszystko jest energią, wszystko jest cząsteczkami, wszystko jest falą, na której są zapisane jakieś informacje, ale z drugiej strony my musimy uświadomić sobie, że my nie jesteśmy. To tylko my nie jesteśmy tymi cząsteczkami elektromagnetycznymi, tymi pierwiastkami, tylko z tego są zbudowane nasze powłoki cielesne. A my jesteśmy duchem, który to wszystko zasila tak naprawdę. I z tą pozytywną informacją Was zostawiam i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Nie myślałem, że będę mówił tak, ale jakby czuję ogromną wdzięczność za to, że wytrwaliście do końca i że mnie słuchacie i że dzielicie się tą wiedzą.
Także zapraszam Was na mój kanał YouTube. Nina tego w szkole Ci nie powiedzą. Do zobaczenia.